Jesteśmy w połowie drogi do granicy, czyli w Bielsku. Tu jest benzyna. Będziemy robić koktajle Mołotowa na front. Yy, jakieś tutaj jedzenia, różne rzeczy. Tu, tu są mm, ciuchy, które wyprodukowaliśmy. Ogólnie jesteśmy tutaj w firmie. Tu jest, za mną jest drukarnia. Tu jest magazyn. Tu jest Martyna. Tu jest Martyna. Jeszcze Sandra tu jest. Sandra pluje na widza. Proszę nie pluć na widza. Jeszcze tu zakupy w makro robimy i jedziemy na granicę. Jasiu, też jedziesz?
Jadę.
Wspierasz?
Tak.
Co kupisz? Nie.
Wejdę to zobaczę.
Ogólnie dużo kupiliśmy, bo kupiliśmy, kupiliśmy agregaty prądotwórcze, benzynę do nich, bo tam pewnie też jest problem, że ktoś sobie telefonu nie może naładować. E, ciuchy będziemy wysyłać na front. Na front. E, I jeszcze jedzenie dla dzieci, jakieś pampersy, takie różne rzeczy, kominiarki.
Takie potrzebne rzeczy.
Takie. Trochę naszyliśmy, trochę kupimy. No. Jutro będzie pewnie y, vlog z dnia dzisiejszego. No i jeszcze coś na storkę będziemy wrzucać, nie? Co chwilę. Ładną mam bluzę. Ej, ogólnie kolorystyka niebiesko-żółta mi się mega podoba.